Witam serdecznie w kolejnym odcinku Menadżera w drodze. W dniu dzisiejszym chciałbym poruszyć drugą warstwę naszego umysłu, jaką jest mózg ssaczy. Poprzednio rozmawialiśmy o mózgu gadzim. Dla przypomnienia jest to najszybciej działająca część naszego mózgu, odpowiada za bardzo podstawowe rzeczy, za bardzo podstawowe instynkty, w tym między innymi za wyrzucenie takiej dużej porcji adrenaliny związanej ze strachem, takim paraliżem w momencie, gdy coś się nagle zmienia lub czegoś po prostu nie znamy. Tak? Z definicji mózg gadzi zakłada, że stanie nam się w tym momencie krzywda. Drugą warstwą jest warstwa mózgu ssaczego. Wykształciła się później i tutaj odpowiada ona w dużej mierze za kwestie związane z emocjami, za kwestie związane ze stadem, takim rozumieniem pewnych podobieństw, które występują w tym, co nas otacza. I jeżeli przypomnimy sobie kwestię związaną z odcinkiem dotyczącym dress code'u, wówczas możemy połączyć tą właśnie kwestię związaną z dress code'em, możemy połączyć z sytuacją, za którą właśnie odpowiada mózg ssaczy. Dla uproszczenia, bardzo dużego uproszczenia, poza tym, że mózg ssaczy kontroluje emocje, można powiedzieć, że jest on odpowiedzialny za taki mechanizm upodabniania się, tak? Czyli za ten mechanizm stadny, plemienny, który towarzyszył nam w naszej ewolucji przez wiele, wiele tysięcy, jak nie milionów lat. I teraz wróćmy do tego, jak on działa. Jeżeli widzę w swoim otoczeniu coś, co wygląda podobnie, jestem spokojny. Jeżeli widzę coś, co wygląda zupełnie inaczej, wówczas nie blokuję tego, co mi podpowiada mózg gadzi. Musimy jednak pamiętać, że mózg ssaczy działa dużo wolniej, tak? Mówiłem o tym. Mózg gadzi działa najszybciej, nad nim jest wolniejsza obudowa i nad nim jeszcze będzie wolniejsza obudowa, o której będziemy mówić w następnym odcinku. Co w związku z tym? Otóż jeżeli idziemy do pracy i w tej pracy, tak jak mówiłem wcześniej o dress code'zie, tam wszyscy ubierają się w garnitury, wówczas ja, nie nosząc garnituru, będę się czuł źle. Dlaczego? Bo automatycznie ten mózg dochodzi do głosu i pokazuje mi, ok, Maciek, ale oni wyglądają inaczej. To nie jest to plemię, do którego ty należysz. To nie jest ta ekipa, z którą ty działasz. W związku z tym będzie się budować taka wątpliwość i uczucie mocnego niedopasowania. Co możemy z tym zrobić? Albo jak możemy go kontrolować? Otóż może to być bardzo trudne, dlatego że przezwyciężenie tego instynktu, podobnie jak w przypadku mózgu gadziego, wymaga wielu lat ciężkiej i intensywnej pracy nad sobą. Tylko po to, żebyśmy wybudowali w sobie taki bardzo silny kręgosłup moralny, który będzie ignorował te informacje otrzymywane z niższych warstw naszego umysłu. Natomiast warstwa, o której mówiłem, czyli ta warstwa ssacza, też odpowiada za pierwszy wyrzut emocjonalny. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ bardzo często, gdy coś się zmienia, gdy coś się dzieje dookoła, zaczynają nami rządzić emocje. Przestaje nami rządzić rozsądne myślenie i do głosu dochodzą bardzo silne emocje. Co w takim razie warto zrobić? Otóż warto złapać kilka oddechów, pozwolić odejść tym emocjom i skupić się na tym, co rzeczywiście powinno się dziać. Nie możemy, szczególnie jako menadżerzy, dawać emocjom górować nad logiką, nad oceną sytuacji i nad tym, co po prostu widzimy. W związku z tym świadomość tego, że najpierw jest wyrzut do naszego organizmu związany z działaniem mózgu gadziego. Później mamy jeszcze dodatkowy wyrzut emocjonalny związany z działaniem tej części ssaczej. Mając o tym świadomość, jesteśmy w stanie zacząć nad tym pracować i zacząć to kontrolować. Stąd moja gorąca sugestia, żeby oczywiście poszerzyć jeszcze swoją wiedzę na ten temat, poszukać źródeł. Ja też postaram się kilka linków tutaj do odcinka załączyć. Natomiast ta świadomość, jak jesteśmy zbudowani i dlaczego takie, a nie inne mechanizmy w nas zachodzą, jest bardzo istotna i pozwoli nam dużo lepiej pracować z zespołami. Także podsumowując, mamy mózg ssaczy, który wykształcił się ponad mózgiem gadzim. Mózg ssaczy odpowiada w bardzo dużym uproszczeniu, za emocje i odpowiada również za takie dopasowanie stadne, dopasowanie plemienne i na tej podstawie daje nam informację, czy ja tu pasuję, czy nie, czy ja się czuję tutaj komfortowo, czy nie.
I razem z tym mózgiem gadzim stanowi dwie warstwy, nad którymi musimy bardzo mocno panować, bo w kolejnym odcinku opowiemy sobie o trzeciej warstwie, czyli tym najnowszym mózgu, tak naprawdę korze mózgowej, która odpowiada za planowanie i myślenie w takiej dużo szerszej perspektywie. Także o tym będzie w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.